Każdy kraj może pochwalić się swoją własną literaturą. Każda jest na swój sposób wyjątkowa, ale nie każda jest tak doceniana, jak być powinna. Dlatego w programie Literacka Piątka Radia Impuls postaramy się odkryć te najciekawsze pozycje. Ja nazywam się Weronika Szydłowska, a dziś razem z panią Sylwią Matras, bibliotekarką Puławskiej Mediateki, wyruszymy w pełną przygód wyprawę po niemieckiej literaturze. Nie zabierzemy was w typowe wycieczki po miastach, lecz w podróż przez, można powiedzieć, niezwykłe krajobrazy literackie. Pani Sylwio, od czego zaczniemy naszą dzisiejszą wycieczkę? Czy będą to tylko książki z Niemiec?
Dzień dobry Państwu. Oczywiście mówiąc o literaturze niemieckiej powinniśmy mieć na uwadze, że nie są to książki tylko niemieckie. Literatura niemieckojęzyczna stanowi bowiem połączenie literackich dzieł Niemiec, Austrii oraz Szwajcarii.
Korzenie literatury chyba wszędzie sięgają przekazów ustnych. Utwory bardzo często przedstawiały właśnie takie pożądane wzorce. No i tak na przykład w okresie romantyzmu mogliśmy poznać postać Wertera z cierpień młodego Wertera Goethego. A co można przeczytać w tej bardziej współczesnej literaturze?
Oczywiście w czasach przedwojennych i wojennych bardzo duży wpływ na literaturę miały oczywiście nastroje polityczne. Od literatów wymagano utworów o charakterze ideologicznym i tutaj możemy powiedzieć o takich nazwiskach jak Erich Maria Remarque czy Hermann Hesse, Günter Grass. Myślę, że każdy zna takie utwory jak Gra szklanych paciorków czy Blaszany bębenek. Natomiast poza tą klasyczną literaturą niemiecką i tą właśnie wojenną, bardzo dużo książek zawiera wątki takie filozoficzne, ale i fantastyczne. I tak w tym miejscu możemy wspomnieć o książce Marianny Leky Sen o okapi. Książka rozpoczyna się co prawda taką metafizyczną, baśniową historią o tym, że pewna starsza pani, kiedy miewa sen o zwierzęciu bardzo egzotycznym, o okapi, to wtedy na mieszkańców wioski pada blady strach, gdyż sen ten oznacza, że w ciągu 24 godzin ktoś z nich umrze. Kto i w jakich okolicznościach pozostaje niewyjaśnione. Tak naprawdę ten wątek jest jedynie wstępem do poruszania głębszych i refleksyjnych zagadnień, takich jak miłość, przyjaźń oraz strata i jak sobie z tą stratą w życiu poradzić.
I historia opowiedziana jest z punktu widzenia dziesięcioletniej dziewczynki, która przedstawia właśnie swoją rodzinę. Jest to bardzo taka przezabawna książka, mimo że traktuje o poważnych rzeczach, troszeczkę filozoficzna i można ją nazwać taką właśnie filozoficzną baśnią dla dorosłych. Pełno w niej metafor, emocji, natomiast niewielu mamy bohaterów, jednak każdy z nich jest bardzo charakterystyczny i odgrywa pewną rolę w tej książce.
Nie możemy też zapomnieć, że Niemcy mogą pochwalić się barwną, baśniową tradycją. Każdy chyba zna baśnie braci Grimm, które nie tylko pokazywały ciekawe historie, ale też miały taki ukryty, nierzadko okrutny przekaz. Czy współcześnie autorzy czerpią wzorce z takich książek?
Oczywiście jak najbardziej. I tych książek jest naprawdę w literaturze niemieckiej dość sporo. Ja wybrałam dwie, które wydawały mi się takie najbardziej barwne. Pierwsza z wybranych książek to Krocząc w ciemności Leonie Swann. Niektórzy mogą kojarzyć tę autorkę z takich wcześniejszych tytułów jak Sprawiedliwość owiec czy Triumf owiec. I książka ta opowiada historię mistrza złotniczego, który jest jednocześnie treserem pcheł i artystą włamywaczem. I z całej duszy pragnie wreszcie wieść żywot taki spokojny i taki godny, lecz kiedy pewnej nocy, tak, jego pchły padają ofiarą nagłego mrozu, a w jego życie wkracza tajemnicza kobieta, to wydarzenia nabierają tempa. O tym właśnie, co dzieje się dalej i jakie przygody ma nasz bohater, warto się przekonać, sięgając po tą książkę, gdyż właśnie od tego momentu rozpoczyna się fantastyczna przygoda tego bohatera. I tutaj autorka przedstawia nam właśnie te wydarzenia na tle Londynu. Mamy bohaterów, którzy są naprawdę skrajnie różni, a jednak w niektórych kwestiach do siebie podobni. Drugą książką, która również pozostaje w klimacie magii, jest Kot Alchemika Waltera Moersa. Autor ten napisał wcześniej również książkę, którą możecie Państwo u nas dostać. To jest Miasto śniących książek. Autor tutaj tworzy nam taką krainę, która nazywa się Sledwaj, gdzie zamiast kwiatów rosną tylko brodawki czy raki i wśród niemiłego otoczenia pojawia się krotek. Nie kotek, a krotek. Ma na imię Echo i jest rzeczywiście kotem, tylko troszeczkę, jak to w fantastyce bywa, odmiennym. Kot jest bardzo głodny i oczywiście przychodzi tutaj mu z pomocą pewien alchemik. Obiecuje mu, że już nigdy więcej nie będzie musiał cierpieć głodu, ale oczywiście nie ma nic za darmo Kot będzie musiał również dać coś od siebie. A co? No oczywiście nie mogę zdradzić. <laughs> Natomiast będzie temu kotu groziło spore niebezpieczeństwo, no ale przyjdą mu z pomocą różne ciekawe postaci, jak gotowany upiór, puchacz i pewna postać o imieniu Inacea. Mimo że książka ma charakter baśniowy, to wzbogacona jest jeszcze dodatkowo przez rysunki wykonane przez samego autora. Rysunki są niesamowite i bardzo wzbogacają jednak tą baśniowość, tą magię, no i jednak poruszają naszą wyobraźnię i pomagają nam zwizualizować sobie to, co przeczytaliśmy.
Po tych kilku pozycjach przyda nam się chwila przerwy. Wracamy do programu już za chwilę. Wracamy do programu Literacka Piątka Radia Impuls, w którym kontynuujemy dziś naszą literacką podróż. W dzisiejszym programie dobiłyśmy wraz z panią Sylwią Matras do przystanku z literaturą niemiecką. Teraz czas na dalszą część. Rozmawiałyśmy o tym, że w literaturze niemieckiej bardzo często pojawia się fantastyka, takie książki z wątkiem psychologicznym. A czy w tej literaturze jest miejsce na utwory pisane z takiej kobiecej perspektywy?
Myślę, że tutaj fantastycznym przykładem będzie książka gruzińskiej autorki Nino Haratischwili Ósme życia. Książka, która zyskała bardzo duże uznanie i powiem szczerze, że nasi czytelnicy bardzo często po nią sięgają. A jest to powieść monumentalna, troszkę przerażająca, ale i piękna zarazem, opowiadająca o losach pewnej rodziny na tle zmieniającej się Europy XX wieku. I sama akcja rozpoczyna się na początku tego okresu, kiedy panuje mroźna zima, a na świat przychodzi Stazja, która jest córką najsłynniejszego w carskiej Rosji gruzińskiego wytwórcy czekolady. I wraz z naszą bohaterką i kolejnymi pokoleniami rodziny możemy poznać i fragmenty historii, i ich losy. Podróżujemy w tej książce od gruzińskich wybrzeży Morza Czarnego po Berlin, Paryż i Londyn. I Ósme życie to jeden z najpiękniejszych, a jednocześnie trudnych takich wątków, które dotyczą właśnie młodego pokolenia. Przypominają o tym, że gdzieś tam w przeszłości nie wszystkie rzeczy zostały rozliczone, że musimy jednak odrobić tą lekcję historii Europy. I autorka stworzyła powieść, na jaką czeka się latami. I właśnie tutaj widać tą pracę.
Najfajniejsze w tym wszystkim chyba jest to, że czytając tę książkę możemy poczuć ten zapach i smak czekolady, która jest tutaj też fajnym wątkiem. I drugą książką, jaką chciałam Państwu polecić, jest książka pod tytułem Lektor Bernharda Schlinka. Jest to powieść o 15-letnim młodym człowieku, który poznaje właśnie tutaj naszą bohaterkę, piękną, dojrzałą kobietę, w której zakochuje się bez pamięci. I rodzi się między nimi oczywiście tak duże uczucie i wielka bliskość, powodowana głównie przy okazji czytania naszej bohaterce na głos książek. Więc tutaj pojawia się oczywiście motyw książek. I po jakimś czasie ta nasza bohaterka znika niespodziewanie bez śladu i ci ludzie odnajdują się po latach, niestety już nie w takich przyjemnych okolicznościach, gdyż ten młody człowiek jest studentem prawa i spotyka naszą bohaterkę przypadkowo na procesie strażniczek, które pracowały w obozie koncentracyjnym. Siedzi ona niestety na ławie oskarżonych i niestety w tym procesie poznaje mroczną przeszłość swojej dawnej ukochanej, ale zaczyna też rozumieć, że Hanna, bo tak ma na imię nasza bohaterka, skrywa znacznie dla niej boleśniejszą tajemnicę. I bardzo interesujące w tej książce jest to, że sam autor nie podejmuje się oceniania naszych bohaterów i nie zamienia się w sędziego, jednakże książka jest napisana w taki sposób, że mimowolnie skłania do tego, żebyśmy my spróbowali ocenić według siebie tak naprawdę, co jest tam słuszne od tego, co jest niecne. Sami czytając stawiamy sobie takie pytania i stawiamy siebie, tak, w roli bohaterów i im dłużej czasami nad tym myślimy, tym bardziej jesteśmy w kropce. Uświadamiamy sobie, że czasami piękno i gorycz otaczającego nas świata właśnie jest spowodowane tym, że ten świat jest taki nieoczywisty i że gdyby był zawsze tylko piękny, to byśmy go nie doceniali. I myślę, że tutaj autor właśnie pokazuje nam, że bez tych złych rzeczy nie byłoby tych dobrych. No i musimy się liczyć, owszem, zawsze z konsekwencjami swoich czynów.
W literaturze francuskiej spotkałyśmy się z tym, że książka opowiadała o książkach i o tej miłości do literatury. Czy tutaj też są takie pozycje, gdzie książki opowiadają właśnie o innych książkach?
Właśnie udało mi się znaleźć taką książkę, bardzo, bardzo pozytywną. I tutaj mam na myśli Carsten Henn, Spacerujący z książkami. Historia zaczyna się od tego, że poznajemy naszego głównego bohatera, który jest księgarzem. Księgarzem niezwykłym. Łączy go z książkami miłość, która wykracza poza granice gustu i jego praca polega na tym, że co wieczór podczas spaceru nosi książki swoim klientom. I pewnego dnia, kiedy on tak sobie spaceruje, przyczepia się do niego mała, strasznie wygadana dziewczynka w żółtej kurtce, ma na imię Sasza. I chociaż nasz bohater z początku nie lubi jej towarzystwa, to ona po prostu jest nieustępliwa, jest przebiegła i sprytna. I jak się później okazuje, wywraca życie naszego bohatera do góry nogami. I w momencie, kiedy życie tego księgarza się zmienia, bo niespodziewanie traci pracę, to za sprawą właśnie tych książek i tej nietuzinkowej dziewięciolatki tak naprawdę jego życie znowu ma sens, a jego przyjaciele, czyli czytelnicy, którym nosił te książki, zdobywają się na odwagę, żeby właśnie porzucić tą swoją anonimowość, dać się poznać, również ich życie wtedy się zmienia na lepsze, jak się okazuje. I ta książka właśnie pokazuje nam, że najważniejsze ludzkie pragnienie to bycie potrzebnym i użytecznym. I tak naprawdę można się całkowicie zgodzić z tym, co właśnie tutaj powiedział nasz tytułowy księgarz. I myślę, że to będzie bardzo fajne zakończenie naszej rozmowy, że słowo pisane pozostanie na zawsze, pani Szafer, bo pewnych rzeczy po prostu nie da się lepiej wyrazić. A druk to najlepsza metoda konserwacji myśli i historii, które w książkach mogą przetrwać całe wieki.
Dziękuję pani za rozmowę. Nasza literacka podróż odhaczyła już drugi przystanek, a o dalszym planie wycieczek będziemy jeszcze mówić. Dziękuję słuchaczom za uwagę. Słuchajcie Literackiej Piątki Radia Impuls na 97,2 FM.